Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym porozmawiać na temat przyzwyczajeń. Przyzwyczajeniami mogą być przedmioty, osoby lub miejsca, prawda? Wydaje mi się, że one wszystkie przychodzą i odchodzą jak fale. Także zapraszam serdecznie do oglądania. Dobrze, sama koncepcja przyzwyczajeń. Co to są te przyzwyczajenia? Przyzwyczajenia to są rzeczy, do których się przyzwyczailiśmy po prostu. Sam koncept tej nazwy wskazuje na przyzwyczajenie się do czegoś, kogoś lub i upodobanie się, podoba nam się to i nie chcielibyśmy od tego po prostu odstąpić, prawda? Przyzwyczajenie. Dobrze, czyli oczywiście tak, to mogą być miejsca, jak ulubione miejsce gdzieś na polu, gdzieś w jakichś górach, czy ewentualnie nad jeziorem. Oczywiście to mogą być osoby, to może być pierwsza dziewczyna, to może być mama, to może być przyjaciel i oczywiście rzeczy plastikowe, metalowe, wszystkie do koloru, do wyboru. W tych czasach, kochani, jest tego tyle, że jest po prostu mnóstwo. Tak, telefony, samochody i aparaty, kurczę, smartwatche, iPady, tak, to mnóstwo jest, mnóstwo, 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 po prostu. To jest cały biznes, który się opiera na tym, prawda? Można zwrócić uwagę na to, jak zaczynamy się bawić zabawkami, którymi częściej się bawimy, którymi mniej się bawimy. To jak dziecko się bawi zabawkami, prawda? I że ono sobie właśnie upodobało tą jedną zabawkę, a resztę zabawek po prostu nie daje im szans. To już jest przyzwyczajenie. On po prostu ją polubił i chce nią się dłużej bawić. W każdym bądź razie też jako osoba może być to mama, może być to pierwsza dziewczyna, prawda? Do tych osób obserwujemy i przyzwyczajamy się. No z mamą najdłużej przebywamy, prawda? Później jako pierwsza dziewczyna to są pierwsze takie sercowe problemy, jakby można było to nazwać. To też koncepcja oczywiście. W każdym bądź razie każdy to jakoś przeżywa po swojemu. I to może być telefon, to może być pierwszy samochód, dom, prawda? Mnóstwo jest tego. Jeżeli chodzi o plastikowe i metalowe rzeczy, zabawki, to jest tego mnóstwo. Jest do czego się przyzwyczaić, jest co chcieć w tych czasach. Oczywiście człowiek robi tego dużo, bardzo dużo, bo to jest biznes po prostu. To chcieństwo rośnie i każdy by chciał mieć to i tamto, prawda?
Także to jest wszystko jak, oczywiście jak fale. One przychodzą i odchodzą. Pewnego dnia też będą musiały odejść. Samochód będzie musiał odejść na złomowisko. Nie wiem, dom może nas przeżyć, my żyjemy 100 lat, nasze ciało przychodzi, też odchodzi, rodzi się i też się rozkłada, prawda? Dom może stać dłużej. <laughs> Dom może stać dłużej. Cegły stoją dłużej, prawda? W każdym razie w niektórych wypadkach może być nie wiadomo jaka sytuacja, że rzeczywiście możemy być świadkami tego, jak ten dom się degraduje, czy jakoś niszczy, prawda? W każdym bądź razie telefon, on już staje się po 5 latach już niemodny, więc chcemy się go pozbyć i sami go oddajemy, prawda? Żeby wymienić, zrobić miejsce na nowy. W każdym bądź razie wszystkie te rzeczy przychodzą i odchodzą. Przychodzą zabawki, odchodzą zabawki. Rodzice, dziewczyna, telefon, samochód, aparat, to staje się niemodne, to staje się przestarzałe, chcę mieć coś nowszego, więc sami to jakoś, prawda? Na co chciałem zwrócić uwagę, tworząc wideo na temat przyzwyczajeń. Chciałem zwrócić uwagę na to, że każde to przyzwyczajenie rodzi ze sobą takiego typu zmartwienie. Martwimy się o te rzeczy, bo spójrzmy na to, że posiadamy telefon. Najbardziej chyba popularna rzecz w tych czasach. Kupujemy ten telefon, on może kosztować różnie, nieważne ile on i w jakich on cenach jest. W każdym bądź razie za każdą razą, kiedy ten telefon spada, ten już spadł kilka razy, no to miałem taką myśl w głowie, czy się potłukł kompletnie, czy będzie cały do wymiany, czy będę musiał sobie zapłacić i kupić nowy po prostu. Więc to jest zmartwienie. Zmartwienie jest też, jak go gdzieś zostawię, nie pamiętam gdzie, i szukam go i zastanawiam się, czy naprawdę już go gdzieś nie zgubiłem, prawda? I on przyprawia o zawrót głowy, <laughs> może aż nie tak duży. Nie przykładam do niego uwagi, on jest już trochę ma... W każdym bądź razie sprawia takie zastanowienie, że gdzie on jest, czy się zgubił, potłukł i tak dalej. To samo jest z samochodem na przykład. To samo jest z samochodem. Trzeba oponę wymienić, bo tutaj trzeba wiele czynności, oleje, trzeba dbać od niego. Też się zastanawiam, czy ktoś nie przyjedzie, nam go nie ukradnie. Jeżeli stoi pod oknem, może jakąś część, może porysować, cokolwiek. Więc to jest mnóstwo zmartwień. One tworzą te przyzwyczajenia, tworzą mnóstwo zmartwień. Tutaj chyba najczęstszym, bo ja cały czas mówię o metalach i plastikach, tutaj chyba najczęstszym przyzwyczajeniem, jeżeli chodzi o ludzi, niech będzie dziewczyna, czy ona nas zdradzi, czy ona będzie ze mną, czy to rodzi też mnóstwo dużo zapytań w kontekście to już zazdrości naprawdę, ale też takich pytań, prawda? Co i jak i tak dalej. Także to jest mnóstwo zmartwień, mnóstwo zmartwień.
Tutaj chyba chodzi o to, żeby to troszeczkę traktować z dystansem, żeby też postarać się czasami niepotrzebne przyzwyczajenia odstąpić od nich, prawda? I tutaj dowiadujemy się, że możemy wszystko i damy radę, i damy radę. Czym więcej rzeczy odstawimy, tym więcej wolności, tym mniej zmartwień, tym nasza podróż wygląda bardziej interesująco, mniej martwiąco, a bardziej po prostu wolno, no tak, być wolnym, prawda? Dobrze. Więc tak pokrótce chciałem po prostu przybliżyć słowo czy koncepcję przyzwyczajeń. Oczywiście, jeżeli chodzi o dziecko, które się bawi tą zabawką, to wydaje mi się, że trzeba było po prostu zamienić mu tą zabawkę na inne zabawki. Weź spróbuj i tamtymi się pobaw. Może daj im szansę, może ci się spodobają. W każdym bądź razie to wy sami, kochani, decydujecie, co macie z tym wszystkim zrobić i pozwolić sobie na to. W każdym bądź razie zachęcam. Zachęcam. Naprawdę otwiera to wiele możliwości i wiele wolności dla każdego. Dziękuję serdecznie za uwagę i polecam, czy zachęcam do oglądania następnego wideo. Polecam do komentowania oczywiście. Dziękuję serdecznie za uwagę i najlepszego. Hej! Hej!